Lecz wiem, że już nigdy. Smutno mi, Boże, dla mnie gasisz słońce, co mi ciągle świeciło nad mych marzeń celem i tłumisz w moim sercu myśli gorejące, że mi nie będzie nawet moim przyjacielem. I choć wiem, że inne słońce znów zabłysnąć może, smutno mi, Boże. Myślałem, że minęły dni szalonych zdarzeń, w niepamięć puściłem wszystko to, co znałem, że zostało mi tylko to jedno z mych marzeń, bo ja jednej w życiu serce swe oddałem. A że teraz kochać ona mnie nie może, smutno mi, Boże. I choć czasem uśmiechu grom przez twarz przeleci, lecz mdlejąc nie zostawi żaden ślad radości, bo ona, ta jutrzenka, już dla mnie nie świeci. Zgasła ta nadzieja szczęśliwej miłości. I teraz we wspomnieniach żal mi serce orze, smutno mi, Boże. Chodzę ulicami w myślach obłąkany, szukając w rozpaczy ciepłego spojrzenia i widzi, jak patrzę w cierpieniu skazany na marzeń daremnych me smutne złudzenia. Ja wiem, że nie dla mnie ucz jej żywych morze, smutno mi, Boże. I często wspominam te szczęśliwe chwile, gdy czułem spojrzenie i serca jej bicie, a teraz tych zdarzeń rozłącza nas tyle, tracę powoli cel i swoje życie. I wiem, że jej rąk już na szyję nie włożę. Smutno mi, Boże, jak chciałbym choć chwilę posłuchać jej głosu, pomówić, lecz jakże coś ściska mi krtań, dołożyć marzenia do jej uczuć stosu, by wreszcie usłyszeć szczęśliwe ze zdań. Lecz zieleń nie rośnie w kamiennym ugorze. Smutno mi, Boże, żem często z miłości sobie zgrywał. Nie znałem ja wtedy, co znaczy miłować. Lecz teraz za późno bym serce obmywał, gdy uczuć wybuchu tak ciężko hamować. I nieraz jeszcze przed nią serce swe otworzę. Smutno mi, Boże, i będę czekał aż do końca świata, smagany rozpaczą na jedno skinienie, wierząc, że pokocha, choć przeminą lata, uwierzy w tą miłość nad życia pragnienie. Lecz wiem, że już nigdy nie zabłysną nadziei zorze. Smutno mi, Boże. Lecz wiem, że już nigdy. Smutno mi, Boże, dla mnie.